Dzień dobry YouTube, troszeczkę inaczej dzisiaj, mam nadzieję, że mnie chociaż troszeczkę słychać. To co teraz mówię, ale to taki vlog z Dubaju, gdzie jesteśmy z moją firmą 7nutrition, znaczy ja jestem w teamie 7nutrition, to nie moja firma osobiście. Na targach i na Muscle Show, wielkim wydarzeniu też sportowym właśnie tutaj w Dubaju. Za chwileczkę wam pokażę, jak to wszystko wygląda, w sensie króciutko, bowiem obszerna relacja. I do tego też zapraszam, trochę język się już plącze, bowiem to już trzeci dzień w tym huku, w tym rumorze. Mega ogromna, duża, ogromna, przeogromna, aż język plącze, masa ludzi z całego świata. Tu naprawdę trzeba być, a poza tym zmiana temperatury, gdzie w nocy jest 31 stopni, a tu zima jest. Jeżeli taka jest, 31 w ciągu dnia, 35, 36 stopni, jest naprawdę gorąco. Tak naprawdę jeszcze dnia, tylko ranek widziałem. Jutro będziemy mieli taki wolniejszy dzień, to postaram się wam też za chwilę pokazać. U was to będzie za chwilę, u mnie trochę później. Wjeżdżamy na najwyższy budynek świata, który ma 8280 metrów, zapamiętałem, to jest ponad 160 pięter, gdzie 100 parę metrów, 130 metrów ma chyba tylko Pałac Kultury i 30 pięter. Także nie wiem, jak dam radę, bowiem no mam lęk wysokości, jak jest winda nawet, to patrzę w drugą stronę, jak jest przeszklona, do piątego, szóstego piętra mogę patrzeć, a potem to już mi się ręce trzęsą, nogi, dłonie się pocą i jest ciężko. Także pełną relacji i wywiady z gwiazdami tego sportu, między innymi Ronnie Colemanem, Dorianem Yatesem, Hadi Chupanem, Kevinem Levronem, kto tam jeszcze był? Marcin jest obok, kto tam jeszcze wczoraj był? O matko, i przedwczoraj, Regan Grimes, i kto to?
Wszyscy znani.
Wszyscy znani, są tylko z Ulisesem, nie udało nam się zrobić wywiadu, to dlatego, że po prostu
Powiedział, że nie ma formy i się wstydzi wystąpić przed kamerą.
regulamin firmy na to nie pozwala, ale spokojnie sobie pogadaliśmy poza kamerą. Ja szybciutko wezmę z ręki, może uda nam mi się pokazać wam na przykład, jak to wygląda. Zobaczcie, ile ludzi, nie wiem, czy tam będzie widać Roniego. Jest tutaj blisko mnie, o, coś tam widzicie na pewno. A nie, teraz. O, teraz wam pokażę. A może podejdę bliżej. Wezmę tak. Gdzie jest Roni? O, na przykład Roni. Gdzie tutaj widzicie Roniego?
Mam nadzieję, że dobrze trzymam. Mam nadzieję, że dobrze trzymałem i to wszystko żeście zobaczyli. Zobaczcie. Tak to mniej więcej by wyglądało. No jeszcze vloga nie kręciłem. A, zapomniałem już właśnie teraz poszedłem w tą stronę. Pierwszy wywiad, jaki też zrobiłem, to był Big Ramy, Dennis James, jego oczywiście trener. To był pierwszy wywiad. Tutaj jest oto jego stanowisko. Zobaczcie. Idziemy dalej. No masa tych produktów, masa wszystkiego, zdrowego jedzenia. Gdzieś tutaj jadłem, muszę wam pokazać, ale już chyba wszystko jest wykupione, bo to końcówka trzeciego dnia. Więc zaraz zobaczę.
Buy one, get one half price on everything.
Żarcie dobre.
Buy one, get one half price on everything.
Hej. Krewetki tutaj się jadły, hej.
30 English pounds, 150. Buy one, get one half price on everything.
Powiem wam, jeżeli chodzi o ceny tutaj,
280 for 150.
na przykład mleko kosztuje, bo kasa jest bardzo podobna, tam jest 1D coś tam, drachim, czy nie wiem, co to za Aj, tutaj jest za głośno.
Our first award goes to the men's physique up to 170 centimeters, and sixth place is number 410, Rada.
Przejdę sobie tutaj. Mam nadzieję, że ten dźwięk będzie w miarę uchwytliwy, ale mleko kosztuje na przykład jak na nasze 20 zł, płatki 25 zł. No także ceny są tutaj ogromne, dlatego tutaj robi się biznesy i tutaj się to wszystko opłaca.
In fifth place is number 411, UAE, Ahmad Al-Maheri.
Gdzie ja jestem, żebym się nie zgubił. I tak przez 3 dni głośno w Dubaju, Muscle Show. Nie odchodzę od telewizora, za chwileczkę wracam. A, tu jest kamera. Nie wiem, gdzie jest, tu patrzę na czas, tu patrzę na to. Przejdę się. Ciężko się tu poruszać, bo ludzi pełno. Okej, do tymczasem. Targi targami. Oj, zapomniałem, że są takie drzwi obrotowe. I już po targach. A dzisiaj to wolny dzień, cały dzień wolny. Gdzie jestem? Ua, ciepło. Cały dzień wolny w Dubaju. Na razie śmigamy z ekipą sobie na plażę, zobaczyć sobie ten największą jedną z atrakcji w Dubaju, czyli ten hotel. Zapomniałem, jak to się nazywa, bo to ich język. Nie mam głowy do języków. Mało godzin snu, ale nie przylecieliśmy tu spać.
Tylko wykorzystać z tego wyjazdu jak najwięcej. Pewnie też tak nieraz macie, że jak gdzieś tam lecicie, no to bez sensu by było siedzieć w hotelu, spać do późnych godzin. No chyba że trzeba by było pospać. No to wtedy się pośpi do późnych godzin, żeby zmarnować każdą minutę takiego wyjazdu. Więc za chwileczkę gdzieś tam pojedziemy do tego starego Dubaju, na te całe te targi, tam gdzie jest ten główny handel. Później na plaży koło tego sławnego hotelu. Nie będziemy wjeżdżać do tego hotelu, bo nie będzie już czasu. Jeden dzień, żeby zwiedzić największe atrakcje Dubaju, to naprawdę jest za mało, a wieczorem jest zaplanowany ten Burj, największy budynek na świecie, następnie ten młyński, diabelski młyn, mózg nie pracuje. Za oknem 32 stopnie, wczesny poranek tutaj, 3 godziny różnicy, jeżeli chodzi o dzisiejszy dzień, już między Polską a Dubajem. No cóż, ruszamy na podbicie Dubaju. Zobaczymy, jak to wszystko wygląda. Wszędzie pioch. Idę sobie, patrzę, wszędzie jest też zielono. To ta woda jest doprowadzona, wszystko pod tymi trawnikami. Gdzieś tam była rozkopana palma. Ziemi tutaj nie widać. Wszędzie pioch, pioch, pioch. No 30 lat temu to była tu pustynia. No. Teraz jest piękne, duże miasto. No co? Bawimy się dalej. Bardzo cieplutko na dworze. Idziemy dalej na metro. Trochę będzie trzęsło, bo nie wziąłem ani żadnych gimbali, ani nic, tylko wszystko z ręki, ale tu dokładnie widać, jak rośnie, gdzie tam jest nawodnienie, trawka, a dalej kupa ziemi, jakby to się chciało. Słońce daje obłęd. To pięknie. Powiem wam szczerze, czyściutko jest wszędzie. Naprawdę, jeżeli chodzi o Dubaj, to wszystko jest jak w zegareczku. Może jest restrykcyjne prawo i jeżeli chodzi o mandaty na przykład, dużo niebieskiego koloru jest. Jeżeli chodzi o mandaty, to wszyscy się przestrzegają, bo są naprawdę za przekroczenie prędkości jest mega grubo. A tu jakbyście nie wiedzieli, można sobie przeczytać, <laughs> co tutaj jest. Promocja, podwójny chicken burger. No, jak się czyta od tyłu, to jest wszystko ok. Dobra, już czekają. Śmigam na pasy, idziemy dalej. To już taki normalny Dubaj, że tak powiem. Stary Dubaj. Ale ciekawostką taką jest dla mnie, że tu praktycznie same chłopy. Tu w ogóle kobiet nie widać. Najprawdopodobniej kobiety siedzą w domu i gotują rosół.
A tylko jedynie gdzie przemyka jakaś kobieta, starsza kobieta.
Ale dzisiaj jest dla nich poniedziałek, to robią pomidorową.
A, bo to dzisiaj niedziela, ale to poniedziałek, no. To już są po... Tak, pomidorówka z makaronem, ale tak poważnie, no to rzeczywiście, no jak człowiek cały czas gdzieś tam po Europie, to wszystko wydaje się rzeczą normalną, przyjeżdżasz do innego świata, tu Azja.
Amazing.
No i inna kultura, no. Dla nich to jest normalne. Ale jest pięknie, gorąco. Nie wiem, ile tutaj jest. Z 4 dychy? Bo jest naprawdę parowa. Fajnie inny świat. Co kawałek się przechodzi w tym starym Dubaju, że tak powiem, co kawałek inne zapachy, bo co kilkanaście metrów jakaś knajpka. Można coś zjeść. Oczywiście turystyka kwitnie, pełno bibelotów, cudów, niewidów. I co najważniejsze, to jest taka złota, złota dzielnica, pełno sklepów ze złotem. Sam jestem ciekaw, jaka cena jest tutaj złota, jakiej jakości jest to złoto. Sprawdzę, aczkolwiek się kompletnie na tym nie znam. Złoto musi być żółte i tyle. Także jakbym chciał kupić, to pewnie by mi wcisnęli najtańsze złoto, a powiedzieli, że to jest najdroższe, pewnie bym kupił, ale nie kupię, bo nie mam pieniędzy. <laughs> No dobra, bo słoneczko już bije mocno. Pospacerujemy tutaj trochę, a potem no grzechem by było nie wyskoczyć na plażę. Nie hałasuj mi teraz tu, bo ja tutaj nagrywam vloga na kanał Rafał Fryta Frydrychowicz. Nie wiedział. Nie wiem dlaczego. I już jesteśmy na dubajskiej plaży razem z ekipą. 35 stopni w cieniu. A tutaj może tego koła tak nie widać, żeby wydawało się duże, ale podobno robi wrażenie, jak się jest pod samym tym kołem. A dzisiaj tam będę do góry, ale to już będzie wieczór, ciemno, chyba godzina 18, to już będzie ciemno. A teraz troszeczkę sobie, prawda, zaczerpniemy słoneczka. Naprawdę ludzi do oporu. O, tam jest to koło. Wody jeszcze nie sprawdzałem, ale za chwileczkę sprawdzę, ale daje klara. Naprawdę fajnie. Naprawdę cudownie. Chciałoby się coś powiedzieć, ale co tu dużo mówić. Trzeba korzystać i za chwileczkę wracać do obowiązków. Powiem wam szczerze, że już nie mogę się doczekać mojego ryżu, mojego kurczaka, mojego łososia, takiego normalnego na godzinę jedzenia. Tutaj za bardzo nie było kiedy i czasu, bowiem to też w sprawach biznesowych się przyjechało też do pracy, także było sporo tej roboty. Także jeszcze wrzucę kilka ujęć właśnie z tego koła, ale to późną nocą z góry, również z tego wielkiego wieżowca Burj Khalifa. Też postaram się wrzucić, o ile będę w stanie, bo mam straszny, dokładnie, dobrze, śmiało tu można użyć tego słowa, straszny lęk wysokości i nie wiem, co to będzie. Mam nadzieję, że dam radę. Musiałem sprawdzić koniecznie, jaka jest woda. Razem z kameruję kulturystów. Jesteś? Jesteś. Widać, że kamera jest z drugiej strony. Marcin w koszulce, boi się, żeby się nie spalił. <clears throat> Woda jest jeszcze gorętsza niż chyba w Alicante. Ale potem jak się wyjdzie, a soli? Puh. Szkoda, że nie wziąłem okularków, bo ciężko się pływa z otwartymi oczami w tejże cudownej wodzie. <laughs> No tak, papa się śmieje, no bo a co ma robić? A komu by się nie śmiała? Dobra. Maseczka tu obowiązek, nie ma co dyskutować. Już jestem na tym kole i tam zmierzam ku górze. Wygląda to imponująco naprawdę z bliska. Także ci powiem i wam powiem, bo tutaj kameruję kulturystów. Razem jesteśmy, szykuję sprzęt, bo ta cała relacja również będzie na 7nutrition, jak mówiłem wcześniej, wszystkie wywiady, które udało mi się zrobić na Muscle Show i także krótki vlog z tego wyjazdu do Dubaju. Zachód słońca. Może zdążymy na górę, choć wątpię. Całe to koło, bo to cały czas się kręci. Ludzie wchodzą, następną bramką wchodzą, tam po ileś osób do tego baniaczka i to cały czas 36 minut robi pełen obrót. A tak wygląda 124 piętro, wszystko pootwierane, niebo nad nami, tam można być jeszcze wyżej, ale ja już tam nie wchodzę wyżej. Wygląda to naprawdę pięknie, ale jak ktoś ma lęk wysokości, to sporo czasu, żeby się przełamać do tego wszystkiego, ale jest naprawdę cudowny widok.